Karatecy mieli trochę wolnego. Lipiec i sierpień to na pewno czas odpoczynku także dla nich, ale to był również czas podnoszenia swoich umiejętności i zdawania egzaminów.
Wakacje u nas w klubie bardzo intensywnie, cały czas działała grupa wakacyjna, mieszana dla dorosłych i dla dzieci. 2 razy w tygodniu można było ćwiczyć u nas w dojo, ale także na 3 obozach, gdzie licznie reprezentowali nasi podopieczni. Pierwszy obóz dziecięcy nad morzem, prawie 100 osób. Drugi obóz z Shihanem Naoki Kawaharą z Japonii, 40 dorosłych mogło ćwiczyć w górach. I taki ogólnopolski obóz, gdzie miałem zaszczyt być w komisji egzaminacyjnej, ogólnopolski około 160 osób, gdzie z naszego klubu 4 nowe czarne pasy, a Igor Lamot zdał na drugi dan.
Cały klub już po wakacjach wrócił do normalnego funkcjonowania na wysokich obrotach. Wszyscy są na miejscu i rozpoczynają kolejny cykl treningów. Jacek Lamot zaprasza, by dołączać do jego teamu. Zajęcia od początkujących po zawodowców.
Działamy tutaj w takim 10-miesięcznym cyklu. Zapraszamy wszystkich na treningi, nie tylko dzieci, ale także dorosłych. Karate jest dla wszystkich. Uczymy nie tylko walki, ale także pokory, uczymy dyscypliny, uczymy samodyscypliny. Myślę, że to oprócz tego, że ta fizyczność jest w karate, to także jest bardzo duża mentalność i taka dyscyplina i to, co dla nas jest najważniejsze, pokora.
Po wakacjach absolutnie nie ma taryfy ulgowej. Czołowi fajterzy od razu ruszyli do intensywnych treningów, bo przed nimi ważne starty. Te najbliższe i najważniejsze są planowane już za chwilę.
Dla nas ta końcówka roku jest bardzo taka intensywna i pracowita. Już niedługo Igor Lamot ma pokazową walkę w Zielonce koło Warszawy z Hiszpanem, bardzo dobrym mistrzem Europy WKB. Następnie szykujemy się do Mistrzostw Polski Open, gdzie reprezentacja z naszego klubu będzie dość liczna. Później najważniejsza impreza sezonu w połowie listopada, Mistrzostwa Świata Open, gdzie nasza najlepsza zawodniczka Agata Winiarska będzie nas reprezentować. Szykujemy się teraz razem z nią do tej imprezy.
Jak słyszymy, sporo czeka nas na finiszu roku 2019, ale początek 2020 także zapowiada się bardzo ciekawie.
Początek przyszłego Mistrzostwa Europy, pierwsze Mistrzostwo Europy Full Contact Karate bez ograniczeń organizacyjnych, gdzie będziemy też myśleć, że będzie bardzo liczna ekipa z naszego klubu.
O występach karateków ze stajni Jacka Lamota będziemy mówić w wiadomościach sportowych Sportgame.